Witajcie. Łowienie ryb to nuda, prawda? Czy to siedząc na brzegu, czy płynąc po oceanie, bez znaczenia, cel jest ten sam. Ale czasami nawet w najspokojniejsze dni mogą zdarzyć się niezwykłe rzeczy. Rybacy, zwłaszcza ci, którzy łowią w oceanie, często znajdują w swoich sieciach coś dziwnego. Każdy rybak marzy o bogatym połowie. Jedni wędkują dla przyjemności, mogą stać z wędką nad wodą i nic nie złowić. Drudzy żywią się tym, co złapią, a jeszcze inni zajmują się wędkarstwem sportowym. Ci chcą złowić dużo i to jak największych ryb. A w dzisiejszym odcinku opowiemy wam o najciekawszych połowach, które zszokowały wędkarzy z całego świata. Marlin to wyjątkowa ryba żyjąca w zimnych wodach Oceanu Atlantyckiego. Złapać ją jest niezwykle trudno, ponieważ marlin potrafi płynąć z prędkością 100 km na godzinę. Poza tym jest bardzo bojaźliwy, w dodatku świetnie potrafi się bronić dzięki pyskowi w kształcie miecza. Pewnego razu w 1992 roku pewien wędkarz amator Paulo Arim dostał szansę zdobycia sławy. Podczas jednego z wędkarskich rejsów na wodach przybrzeżnych brazylijskiego miasta Vitoria schwytał ogromnego 635-kilogramowego marlina błękitnego. Po ciężkim 80-minutowym pojedynku wędkarzowi udało się pokonać giganta. Po wszystkim zrobiono mu to legendarne zdjęcie. Trudno w to uwierzyć, ale tuńczyk żyje we wszystkich morzach i oceanach, będąc jedną z najpopularniejszych ryb jadalnych. Kilka lat temu rybacy na Malediwach złowili rekordowego tuńczyka, którego ciężar wyniósł ponad 800 kg czystego mięsa. Walka trwała kilka godzin. Powody zwiększonej aktywności ryb w tym rejonie wciąż pozostają niejasne. Chociaż wody w pobliżu Malediwów od lat stanowią ulubione miejsce połowów tuńczyka. Tuńczyk pospolity jest największym przedstawicielem rodziny Thunnus. Dojrzały osobnik waży średnio około 250 kg, przy długości ciała dochodzącej do 2,5 metra. 26 października 1979 roku Kanadyjczyk Ken Fraser złapał niezwykłego olbrzyma ważącego 679 kg. Obecnie tuńczyka uważa się za gatunek zagrożony, dlatego jego połowy są ściśle regulowane.
Pewien norweski wędkarz złapał dziwaczne, wielkookie stworzenie, które wyglądało jak starożytny gad. W pobliżu wyspy Andoja 19-letni Norweg Oskar Lundal postanowił wybrać się na ryby. Chłopak miał nadzieję złowić halibuta, zarzucił więc przynętę dość głęboko. Kiedy wyciągnął wędkę, okazało się, że na haczyk złapało się wielkookie stworzenie. Ryba z wyglądu przypominała dinozaura. Wędkarz musiał stoczyć z morskim stworzeniem półgodzinną walkę, wyciągając go z głębokości 800 metrów. Według ekspertów gatunek ten powinien zniknąć 300 milionów lat temu, ale jakimś cudem przetrwał do naszych czasów. W lipcu 2011 roku rybak Enrique Leon złapał w Zatoce Meksykańskiej młodego rekina. Ryba miała pewne mutacje genetyczne. Zdjęcie szybko rozprzestrzeniło się w internecie, po czym naukowcy poprosili o dostarczenie im rekina do badań. Podczas oględzin okazało się, że stworzenie nie miało jednego oka, nozdrzy, tkanek pigmentowych oraz szczątki ogona. Uważają, że rekin albinos urodził się w wyniku braku witaminy A w ciele samicy. Naukowcy twierdzą, że mutację spowodowało zanieczyszczenie wody, ale inni są zdania, że to niemożliwe, ponieważ Zatoka Kalifornijska jest przyjazna dla środowiska i nie wykazuje oznak zanieczyszczenia. Na początku października u wybrzeży hiszpańskiej Ceuty w sieci rybaków wpadł imponujący okaz samogłowa, zwanego też molą. Okazało się, że to ogromne stworzenie ważyło ponad 2 tony, miało prawie 3 metry wysokości i ponad 3 metry długości. To najcięższy rodzaj ryb ze wszystkich ryb kostno-szkieletowych. Przeciętna dorosła ryba waży około 1 tony, a ten rekordowy okaz osiągnął masę 2235 kg. Samogłowy występują w wodach tropikalnych i umiarkowanych na całym świecie. Z wyglądu przypominają głowę ryby z ogonem o spłaszczonym ciele. Ich wysokość wraz z płetwami jest w przybliżeniu równa ich długości. Ponadto gatunek ten uważa się za zagrożony i nie wolno go spożywać. Dlatego złowioną rybę trzymano w komorze wypełnionej morską wodą aż do przybycia biologów. Rzadki okaz przeniesiono na kilka minut na pokład, aby go zmierzyć i zważyć oraz po to, by pobrać próbkę DNA. Po wszystkim wypuszczono go do morza.
A tę zdobycz schwytano w Indiach. Rybacy złowili ogromną, ważącą niemal tonę płaszczkę u wybrzeży indyjskiego stanu Bengal Zachodni. Ludzie ledwo wyciągnęli olbrzyma z wody. Jego waga wynosiła 900 kg. Rybacy twierdzą, że w tym regionie rzadko trafiają się takie ryby. Ta prawdopodobnie zgubiła drogę i utknęła w płytkiej wodzie. Duże fale mogą uniemożliwić płaszczce powrót na otwarty ocean. Po powrocie na brzeg rybacy wystawili rybę na pokaz, czym od razu przyciągnęli wielu gapiów. Rybę sprzedano kupcowi za około $280. Kolejny niezwykły połów miał miejsce w Wielkiej Brytanii, gdzie profesjonalny rybak złowił ogromną ośmiornicę z mackami o długości 1,5 metra. Tego olbrzyma udało się złapać 33-letniemu Joshowi Perksowi. Mężczyzna łowił ryby i inne stworzenia podwodnego świata dla restauracji klasy premium. Szefowie kuchni z wiodących londyńskich lokali śledzą jego strony w sieciach społecznościowych. Josh schwytał ośmiornicę na wodach przybrzeżnych angielskiego hrabstwa Devon. Jej macki mają 1,5 metra długości. Rybak opublikował zdjęcie głowonoga w mediach społecznościowych, którego zaraz nabyła londyńska restauracja. 80 lat, dokładnie tyle miał największy okoń świata, złowiony na Morzu Japońskim. Długość ryby sięgała 3 metrów, a jej waga przekraczała 150 kg. Tego rekordowego okonia przygotował słynny szef kuchni z kraju kwitnącej wiśni, który jest najlepszym na świecie mistrzem wykwintnych dań z owoców morza. Kapitan łodzi czarterowej Bucky Dennis jest również zapalonym wędkarzem. W wolnych chwilach łapie barakudy i tarpony. Na te same ryby lubi polować też rekin młot. Średnio rekiny te ważą około 230 kg. Ale pewnego dnia Dennis natknął się na prawdziwego potwora. W maju 2006 roku Bucky złapał rekina młota o długości 5,5 metra i wadze 580 kg, używając płaszczki jako przynęty. Gigantyczna ryba wyciągnęła 7-metrową łódź prawie 20 kilometrów w głąb Zatoki Meksykańskiej. Schwytany rekin okazał się ciężarną samicą z 55 embrionami w środku.
Czasami zamiast ryb czy innych morskich stworzeń na haczyk może złapać się całkiem coś innego. Na przykład na ogromny kieł należący do mamuta żyjącego w epoce lodowcowej. Woronescy rybacy złowili kieł mamuta w Donie. Po wędkowaniu w pobliżu wioski Miedowka postanowili popływać i natknęli się na przedmiot, który wygląda jak korzeń. Gdy wyciągnęli go na brzeg, okazało się, że to kieł ponadmetrowej długości. Wędkarze zanieśli go do lokalnego muzeum historycznego, gdzie wiek znaleziska określono na 30 do 40 tysięcy lat. Takie trofea wśród lokalnych mieszkańców nie mają szczególnej wartości, ale w muzeum historycznym zdano sobie sprawę, że w domu aukcyjnym w Stanach Zjednoczonych 10-metrowy kieł mamuta znaleziony w syberyjskiej tundrze został sprzedany anonimowemu kupcowi za 96 tysięcy dolarów. I to wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.